Masakra jak piździ na tym dworzu. Dzień dobry, chłopczyku. Zależy, dla kogo dobry. Jestem bardzo samotny. I co mi do tego? Chciałbyś się może zaprzyjaźnić? Nie, nie chciałbym. Mógłby pan sobie już pójść? Mam w swoim samochodzie bardzo śliczne kotki, może chciałbyś zobaczyć? Nie, dziękuję, mam alergię na koty. A może chciałbyś cukierka? Ja pierdzielę, co ty, że się tak uczepił? Może on po polsku nie rozumie? Eee, me and you, no, no. Chcę zostać twoim przyjacielem. Kusząca propozycja. A czy jesteś bogatym szefem włoskiej mafii? Nie, nie jestem. Wiesz co, ja już chyba pójdę, znajomi mnie wołają. Kuba, Kuba! Chodź ze mną, spokojnie, przygotowałem ci już pokój. I call the police. Halo?